Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Niestety dzieje się to, czego się obawiałem, przed czym ostrzegałem, w nadziei, że może ktoś mnie posłucha i uda się do tego nie dopuścić. Zanim powiem, co to takiego, proszę pozwólcie, że przeczytam kilka źródeł, a będą to wyłącznie media głównego nurtu, a wszystko dlatego, że gdybym od razu powiedział, o co mi chodzi, to zapewne usłyszałbym bardzo wiele komentarzy, że kłamie, że to nieprawda, no bo to, co się dzieje, to po prostu nie, nie mieści się w głowie. Drodzy Państwo, jako pierwszy będzie artykuł w Polsat News pod tytułem Wojna w Ukrainie. Dmytro Kuleba chwali zmianę postawy Niemiec. Przejęły wiodącą rolę. W artykule tym możemy przeczytać bardzo wiele, moim zdaniem, <laughs> nieprawdziwych informacji, na przykład takich jak to, że Niemcy grają pierwsze skrzypce w Europie, ale nie w kontekście potęgi tego kraju, bo one rzeczywiście rządzą Europą, są najpotężniejszym krajem europejskim, tylko w kontekście pomocy Ukrainie. Tak, drodzy Państwo, ciekawe, nie? Jeszcze niedawno słyszeliśmy, że to my taką rolę odgrywamy, bo faktycznie chyba rzeczywiście tak jest, bo z około pięciu milionów ukraińskich uchodźców myśmy przyjęli ponad trzy miliony, więc to jest sześćdziesiąt procent jeden kraj, to jest zdecydowanie więcej niż cała Unia Europejska przyjęła w dwa tysiące piętnastym roku tak zwanych uchodźców z Syrii. Cała Wielka Unia, jeden kraj. Cały rok, kilka miesięcy. I to my też no, nadstawiamy bardzo, bardzo mocno wielu rzeczy, żeby Ukrainie pomagać. No, godzimy się na przykład na inflację, godzimy się na, miejmy nadzieję, czasowe, częściowe rozbrojenie polskiej armii poprzez wysłanie tam ponad dwustu czołgów i wiele, wiele innych rzeczy, ale nie. To Niemcy grają pierwsze skrzypce. Przeczytajmy ten artykuł, a to nie będzie jedyny artykuł, który dzisiaj będziemy czytać. Jeszcze raz, tak, autor tego artykułu się niestety nie podpisał, jest tylko ksywka L A F. To jest coraz częstsza praktyka w mediach głównego nurtu, że autorzy się nie podpisują. Polsat News, tytuł artykułu Wojna w Ukrainie, Dmytro Kubełka chwali zmianę postawy Niemiec, przejęły wiodącą rolę. Szef ukraińskiej dyplomacji Dmytro Kubełka podczas czwartkowej, czyli to nie jest byle kto, to jest szef ukraińskiej dyplomacji, czyli minister spraw zagranicznych. Podczas czwartkowej wizyty w Berlinie pochwalił zmianę postawy R F N wobec wojny na Ukrainie. Przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim Niemcom za ich wsparcie dla mojego kraju, powiedział w telewizji A R D. Jego zdaniem Niemcy grają pierwsze skrzypce w Ukrainie. Właśnie w kontekście pomagania, no to przypomnijmy, jak Niemcy pomagają. Na przykład dziewiątego maja bodajże zakazali wywieszania ukraińskich flag, żeby nie doszło do incydentów. Dla odmiany rząd Prawa i Sprawiedliwości dopuścił do incydentu z, Ukrai- z ambasadorem Ukrainy i nie przeszkadzało mu, że tego incydentu dokonała działaczka środowisk, które wcześniej bardzo, bardzo mocno zwalczał. Mowa tu o środowiskach spod tęczowej flagi i to pani, która bardzo mocno była zaangażowana po niewłaściwej według PiSu stronie w przypadku szturmu tak zwanych uchodźców na granicę polską Biało, Polska-Białoruś. Mówiąc krótko, ta pani wcześniej według informacji, które są dostępne w internecie, ja tylko je powtarzam, broń Boże, nie, nie ja je ustaliłem i dopuszczam możliwość, że są nieprawdą, ale nikt ich nie zdementował, że jak tak zwani białoruscy turyści szturmowali granicę z Polską, gdzie rzekomi biedni, skrzywdzeni uchodźcy dziwnym trafem w wieku poborowym, w bardzo bogatych strojach, byli agresywni, rzucali kamieniami w polskich pograniczników. No i mówiąc krótko, PiS mówił o wojnie hybrydowej, to ta pani tych ludzi wspierała i wtedy ci, którzy... I teraz PiS nie ma problemu z tym, że ta sama pani dokonała tego ataku na ukraińskiego ambasadora i PiS nie widzi tutaj żadnego, żadnego dziwoty w tym, że, że pani, która no, robiąc te protesty na granicy Polska-Białoruś wspierała Baćkę, czyli wspierała Łukaszenkę, czyli wspierała największego sojusznika Rosji, nagle zaatakowała ambasadora Rosji. To Łukaszenka dobry? Coś tak to dziwnie, że się tak wyrażę, śmierdzi niezłą prowokacją, że się tak wyrażę, ale tutaj proszę bardzo, nie ma problemu. Ta pani zdaje się już nawet trochę w takich mediach e, bardzo kojarzonych z rządem, podobno ma niedługo zacząć występować. Ciekawe, prawda? Bardzo ciekawe. No a Niemcy, a Niemcy no, nawet flag zabronili. Zdaje się, że w Niemczech, w Berlinie są prorosyjskie demonstracje, że ludzie tam jeżdżą między innymi z flagami Rosji i żeby nie było wątpliwości, uważam, że to jest skandal. Uważam, że demonstrować poparcie dla agresora to jest skandal. Ja jestem przeciwko wojnie na Ukrainie, ja jestem przeciwko rosyjskiej agresji na Ukrainę. Uważam, że to jest skandal. Natomiast, no, drodzy Państwo, tutaj mamy do czynienia z ewidentnym zakłamywaniem rzeczywistości. Jeszcze dalej poczytajmy i przejdźmy do sedna. Przepraszam, że tak ciągle przerywam. Kubełka pochwalił zmianę postawy rządu niemieckiego. Niemcy przejęły wiodącą rolę, powiedział Kubełka w wywiadzie dla A R D. Można zauważyć zmianę nastawienia do dostaw broni oraz do debaty na temat sankcji. Niemcy grają pierwsze skrzypce w Europie, dodał. W kontekście, no, widać w jakim to jest kontekście powiedziane. Dmytro Kubełka obarczył Rosję winą za przerwy w dostawach gazu do Europy Zachodniej. To nie my odcięliśmy dostawy, lecz Rosja zajęła ważne obiekty infrastruktury gazociągów, powiedział minister w A R D. Teraz nie jesteśmy w stanie w pełni kontrolować tego transferu, stwierdził. Kubełka dodał, że Ukraina jako kraj tranzytowy od lat <coughs> jest wiarygodnym dostawcą rosyjskiego gazu. Czyli bardzo, bardzo ciekawe. Ktoś powie, dobra Krzysiek, to jest taki jednorazowy wybryk, no i tutaj takie zakłamywanie rzeczywistości jest jednorazowe. To na pewno nie jest tak, że teraz zmieniła się narracja. No drodzy Państwo, to nie jest jednorazowy wybryk. I drodzy Państwo, w ogóle no, szef dyplomacji, żeby jakiegoś fakapa strzelił, żeby coś mu się wymsknęło, żeby coś źle powiedział. Nie, nie, nie. Na tym poziomie, zwłaszcza na gigantycznym poziomie profesjonalizmu przekazu P R-owego um, Ukrainy, bo oni w sumie to jest ich najważniejsza broń, ten P R w chwili obecnej, jest moim zdaniem nawet dla nich ważniejszy niż czołgi. Oni to mają dopracowane do perfekcji. Skoro oni powiedzieli, że Niemcy są liderem w pomocy Ukrainie i Niemcy im super, super, wręcz wzorcowo pomagają i wzorcowo ich wspierają jako, oby, jako ludzie, to znaczy, że tego chcieli. Zresztą to nie jest pierwszy raz, kiedy mm, znany y, ukraiński celebryta, polityk y, mówi w kontekście Niemiec takie rzeczy. Ten artykuł, który właśnie przeczytałem, jest z wczoraj, z godziny dziesiątej czterdzieści osiem, a teraz będzie, drodzy Państwo, artykuł z drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli sprzed mniej więcej sześciu tygodni. Kliczko w Berlinie. Dziękujemy bratniemu narodowi niemieckiemu za wsparcie dla Ukrainy. Bo ktoś może powiedzieć, że i to jest, drodzy Państwo, dziennik Gazeta Prawna, czyli zupełnie inne medium, bo ktoś może powiedzieć, że o Krzyśku, ale oni teraz jakby doceniają to, że No, Niemcy zmienili postawę. I dla nich jest ważniejsze, żeby docenić to, że Niemcy zmienili postawę, niż to, że myśmy przez ponad dwa miesiące bardzo mocno wspierali. To, drodzy Państwo, drugiego kwietnia to Niemcy nie wspierali, albo wspierali bardzo minimalnie. Niemcy wtedy głównie gadali, że wspierają i byli raczej takimi hamulcowymi sankcji i tak dalej. No, a tutaj proszę bardzo, jeszcze raz podkreślę, Dziennik Gazeta Prawna, autor pan Andrzej Mężyński, tytuł artykułu Kliczko w Berlinie dziękuję bratniemu narodowi niemieckiemu za wsparcie dla Ukrainy. Przeczytajmy ten artykuł, on też jest krótki, więc przeczytamy go w całości. Ukraiń, Ukraińcy i Niemcy są teraz bratnimi narodami, powiedział Wołodymyr Kliczko w zamieszczonym na Twitterze nagraniu sprzed Reichstagu. Brat mera Kijowa, czyli też wiadomo, nie człowiek, który sroce spod ogona wypadł, zwłaszcza że większość ludzi nie rozróżnia tych dwóch panów. No Kliczko to Kliczko i kojarzą go z merem Kijowa, mimo tego, że to tylko jego brat. Brat, Meja, brat mera Kijowa, który w Berlinie spotkał się z niemieckimi politykami, dziękował Niemcom za wsparcie dla jego kraju, w tym dostawy podstawowych artykułów i broni. Ja przypomnę, że no, jakby symbolem tego, co Niemcy dostarczają na Ukrainę, to były te hełmy, które w dodatku i tak chyba nie dojechały. Albo dojechały z opóźnieniem. Słowa waszego hymnu, jedność, prawo i wolność, nie są puste. Niemcy i Ukraina są zjednoczone jak nigdy dotąd, ponieważ razem bronią prawa międzynarodowego i podstawowej wartości, jaką jest wolność. Hymn ten mówi również o braterstwie sercem i czynem. Faktem jest, że nasze dwa narody są teraz bratnimi narodami, podkreślił Kliczko w opublikowanym w sobotę filmiku. Podkreślę, to jest sam początek kwietnia. Dziękuję ci, drogi niemiecki bratni kraju. Zapewnił, że nigdy nie zapomni wsparcia i zaangażowania Niemiec na rzecz jego kraju, który od ponad miesiąca walczy z rosyjską agresją. Dziękuję ci, drogi niemiecki bratni kraju, dziękuję. Dodał Kliczko, przebywa, Kliczko przebywa w Niemczech od czwartku i spotkał się z niemieckimi politykami, między innymi kanclerzem Olafem Scholzem. Czyli tym bardziej widać, że facet nie wypadł sroce spod ogona, z kanclerzem Niemiec się spotkał. Drodzy Państwo, czego się obawiałem? Obawiałem się dwóch rzeczy. Po pierwsze, że będziemy mieli powtórkę z rozrywki z dwa tysiące czternastego roku, kiedy to Jak wiadomo, Polska również zadziałała serduszkiem, była bardzo wyrywna, bardzo mocno angażowała się w pomoc Ukrainie i to bo taki odruch serca, no broń Boże, tego nie potępiam. Natomiast no, doradzałbym lepsze, lepsze i bardziej roztropne działania, bo wszyscy pamiętamy, jak to się skończyło. Ukraina jako kraj, nie jako Ukraińcy, jako naród, jako ludzie, tylko Ukraina jako kraj, no niestety okazała się potem niewdzięczna. I w momencie, w którym my nadstawialiśmy bardzo mocno karku, wtedy na szczęście sytuacja była zdecydowanie, zdecydowanie łagodniejsza, reakcja była zdecydowanie mniej ostra, więc w związku z tym i te nadstawianie karku było dużo, dużo mniejsze, ale proporcjonalnie na tle innych krajów procentowo wydaje mi się, że nawet podobne niż teraz, ale procentowo, wo, ale wobec tego, że generalnie wszystkie kraje reagowały dużo łagodniej, to Polska też reagowała łagodniej, ale na tle innych krajów wówczas bardzo ostro. No i pamiętamy, jak myśmy się włączyli, jak myśmy się zaangażowali, a potem Ukraina postąpiła pragmatycznie. I jak przyszło co do czego, to o pokoju, o załatwieniu tej sprawy kto rozmawiał? Rosja, Ukraina, Niemcy i Francja. Nas z tego stolika, który bodajże ustawiono w Paryżu, wyrzucono i zostawiono nas tak po prostu przed drzwiami. A my podnieśliśmy, jak na owe czasy, bardzo poważne konsekwencje naszych działań i naszego wspierania. Przecież wtedy nałożono na nas mm, bardzo poważne sankcje, które chociażby nasi, mm, nasi sadownicy bardzo mocno odczuli. Mieliśmy problem ze sprzedażą jabłek. Teraz oczywiście konsekwencje są dużo, dużo, dużo dalsze, bo to przecież i utrzymanie trzech milionów Ukraińców, same pięćset plus rocznie będzie kosztowało wiele miliardów złotych. Do tego jeszcze chociażby opieka zdrowotna to jest wiele miliardów złotych i tak dalej, i tak dalej. Generalnie wydamy na pomoc dla samych uchodźców z Ukrainy ogromne pieniądze. Rząd już się przyznał, że sama pomoc bodajże militarna warta jest siedem miliardów. Do tego jeszcze nie wiadomo, ile będzie kosztowało uzupełnienie uszczuplenia mm, obronności naszego kraju, chociażby poprzez dostawy tych ponad dwustu czołgów i tak dalej, i tak dalej. Ponosimy bardzo duże konsekwencje, które można wyrazić w pieniądzu. Do tego jeszcze, ponieważ jesteśmy bardzo, um, powiedziałbym, um, przodujący, jeśli chodzi o kwestię sankcji, jeśli chodzi o kwestię domagania się nakładania sankcji na Rosję, to Rosja się na nas mści, czego efektem jest coś, co PiS nazwał putinflacja. To nie jest tak, że całość inflacji, która jest w Polsce, jest wynikiem wojny na Ukrainie. Broń Boże, inflację w Polsce mieliśmy bardzo wysoką już zanim Putin zaatakował, więc to nie jest tak, że to jest całość, nawet mniejszość to jest wina Putina. No ale niewątpliwie problemy z gazem, jaki mamy i wiele innych problemów jest w wyniku tego, że bardzo mocno, bardzo serduszkiem pomagamy Ukrainie. Łącznie z tym, że istnieje z obawa, że wśród inwestorów, że może coś się stać, w związku z tym inwestorzy mniej chętnie tutaj w Polsce inwestują. I to wszystko się bardzo mocno przekłada. I jak yy, i, i co za to dostajemy? No okazuje się, że liderem nie jesteśmy my, tylko liderem są Niemcy. I tu, drodzy Państwo, jest ta druga rzecz, której się bardzo obawiam, a mianowicie tego, że o ile my, jako Polska, podchodzimy do całej sprawy bardzo emocjonalnie, tak właśnie tak jak w dwa tysiące czternastym roku, bardzo serduszkiem, o tyle Niemcy, o tyle Ukraińcy podchodzą do tego w sposób bardzo pragmatyczny, żeby nie użyć innego słowa. I pragmatyzm dla nich jest najważniejszy. Ja się bardzo obawiam, że w momencie, w którym było dla nich pragmatyczne nas chwalić, gdy było dla nas pragmatyczne mówić, jak to oni nas bardzo doceniają, jak to wielkim przyjacielem jest pana prezydenta Zełenskiego, pan prezydent Duda i tak dalej, i tak dalej, to oni to robili. Natomiast teraz, gdy dla nich jest pragmatyczne um, chwalić Niemcy, bo dzięki temu więcej zyskają, to chwalą Niemcy. Problem będzie polegał na tym, może polegać na tym, że w pewnym momencie dla Ukrainy jako kraju, podkreślę, to nie jest nic o narodzie, tylko dla Ukrainy jako kraju, może stać się pragmatyczne na przykład porzucenie Polski. Tak jak to de facto zostało zrobione w dwa tysiące czternastym roku, gdyż oczywistym jest, że Polska jest skonfliktowana zarówno z Niemcami, jak i z Francją. No, skonfliktowanie z Niemcami jest dość oczywiste, tego nie będę tłumaczył. Poziom konfliktu z Francją najlepiej wskazuje to, że pan prezydent Macron publicznie zwyzywał pana premiera Morawieckiego od, uwaga, skrajnie prawicowych antysemitów. Jednocześnie dając idealny pretekst Rosji, gdyby chciała zaatakować Polskę. Przypomnijmy, że Rosja generalnie nie, jak chce kogoś zaatakować, to używa dwóch pretekstów. Podkreślę słowo pretekst, czyli fałszywego czegoś, nieprawdy, który wykorzystuje, żeby fałszywie usprawiedliwić atak. Pierwszy, że oni chronią rosyjskojęzyczną mniejszość. My do tej pory praktycznie nie mieliśmy rosyjskojęzycznej mniejszości, teraz już mamy, dość dużo. Przypominam, że tak słabo się sprawdza na granicy, kto do Polski wchodzi, wjeżdża. A drugie, że oni walczą z nazizmem. No to drodzy Państwo, jak myślicie, czy publiczne oświadczenie prezydenta Francji, że um, premier Polski jest skrajnie prawicowym antysemitą, może zostać wykorzystane do przypięcia Polsce fałszywej, nieprawdziwej łatki, że my jesteśmy krajem nazistowskim? Może, zwłaszcza że takich, takich, e, takich rzeczy, które mogą być wykorzystane przeciwko Polsce do zbudowania fałszywej, podkreślę, fałszywej narracji jest więcej. Jak chociażby mars, materiał T V N-u o, cytuję, urodzinach Hitlera. Na pewno nie powiedzą wtedy Rosjanie, że to jest margines marginesu wyciągnięte z kontekstu i że w ogóle za zorganizowanie tych rzekomych urodzin to uczestnicy mieli zapłacone. Sprawdźcie sobie przez kogo, bo nie uwierzycie, jak ja wam powiem. Tylko będzie to mówione, że topowa e, polska telewizja, którą w dodatku rząd zwalczał, wykorzystują, wykorzystają to, że chcieli im tam koncesję odebrać, czy, czy coś innego, e, go to nagłośniła. I nagle powiedzą, że rząd PiSu jest rządem nazistowskim, faszystowskim i że oni będą nas wy- wyzwalać spod tego rządu. Żeby nas tylko nie wyzwalali tak, jak e, wyzwalają, jak wyzwalają, e, <laughs> jak wyzwalają e, tam, e, no, miasta na Ukrainie. Drodzy Państwo. Także, ale wracając do brzegu. W sposób oczywisty jesteśmy skłóceni zarówno z Niemcami, jak i z Francją. I w sposób oczywisty oba te dwa kraje w tej chwili są najsilniejszymi krajami w Unii Europejskiej i to od tych dwóch krajów zależy, co Unia Europejska będzie robiła. W związku z tym w sposób oczywisty jest, że zapewne tak się stanie, że Ukraińcy będą mieli do wyboru albo dostawać wsparcie od Niemiec, albo może inaczej to powiedzmy. Oczywistym jest, że Niemcy i Francja, które są z nami skonfliktowane, nie będą chciały, żeby cała ta sytuacja wzmocniła Polskę. W związku z tym oczywistym będzie, że Niemcy i Francja e, a zwłaszcza Niemcy, będą dążyli do takiej sytuacji, jaka była w dwa tysiące czternastym roku, czyli gdy już, że gdy, gdy przyjdzie co do spijania śmietanki, że na szczęście już ta wojna będzie zakończona, przyjdzie do ostatecznych rokowań pokojowych i że to, co się dzieje, to się skończy, że tam przy tym stole Polski nie będzie. Że chwałę za pomoc zbiorą Niemcy, chwałę za pomoc zbiorą Francuzi, a my, tak jak w dwa tysiące czternastym zostaliśmy z sankcjami, tak teraz zostaniemy z milionami uchodźców, z których miliony będzie brało pięćset plus, z, z, z sankcjami, z gigantyczną inflacją, z rozpierdzieloną gospodarką i z gigantycznymi potrzebami uzupełnień sprzętu w polskiej armii. Jest na to obawa, bo widać po tym, co teraz zrobił zarówno pan Kliczko, jak i minister spraw zagranicznych, że moim zdaniem pragmatyzm w Ukrainie, znaczy w, czy w, w rządzie ukraińskim nadal jest przed sercem. Czyli jak będą mieli do wyboru lojalność lub pragmatyczne podejście, moim zdaniem wybiorą pragmatyczne podejście. Więc jest tutaj uzasadnione podejrzenie, że, że może tak się stać, a my jesteśmy tutaj w tym momencie tak mocno skonfliktowani zarówno z Niemcami, jak i z Francją, że oni wręcz mogą zażądać, żeby Ukraina zrobiła coś, co nie tylko nie da nam należytej chwały za to, jak żeśmy bardzo pomagali, tylko wręcz nas zaatakują. Nie można tego wykluczyć. E, um, jeszcze dwie rzeczy warto powiedzieć. Ja mam takie trochę czasem wrażenie, że ukraińscy politycy mówią różne rzeczy w zależności od tego, gdzie się znajdują. I ja mam takie osobiście wrażenie, że oni trochę mówią każdemu kto, mu to, co chce usłyszeć. Że jak mówią w Polsce, to mówią, jakimi to my jesteśmy wielkimi przyjaciółmi, jak prezydent Duda jest wielkim przyjacielem pana Zełenskiego, robią sobie fajne zdjęcia i tak dalej. A jak są w Niemczech, to mówią to, co Niemcy chcą usłyszeć. Takie mam wrażenie. I no i niestety Niemcy, Niemcy mogą dać im zdecydowanie więcej niż Polska, również z tego powodu, że Polska znaczną część tego, co mogła dać, już dała. My już prawie nic nie mamy. Prawda? I bardzo bym nie chciał, żeby to się skończyło tym, że zostaną wykorzystane, sztucznie wywołane napięcia narodowościowe w Polsce I że my zostaniemy oszkalowani jako jakiś kraj, który źle traktuje tych uchodźców, że jesteśmy nacjonalistami. I też a propos tego, jak rząd ukraiński traktował nas wcześniej, po tym jak żeśmy bardzo mocno pomagali w dwa tysiące czternastym, niech tu będzie artykuł w portalu Do Rzeczy. Portal Do Rzeczy, e, bardzo mocno, mam wrażenie, wspierający rząd, a na pewno takie mam wrażenie, że no taką, no nie nazwałbym ich portalem antyrządowym, e, przynajmniej taka jest moja opinia. Drodzy Państwo, artykuł z dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, co bardzo ważne, żeby podkreślić, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, czyli po dwa tysiące czternastym, kiedy to już, no, to długo po dwa tysiące czternastym. Przedstawiciele Dudy obiecali, że Polska odbuduje pomniki U P A. <coughs> Tak, tego U P A. Tego U P A od Bandery. Zdaje się, że sto tysięcy Polaków zostało wymordowanych na Wołyniu. No to są te, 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 ten okres, w którym jeszcze na przykład PiS sponsorował czy, czy wspierał film o zbrodni wołyńskiej. Wtedy jeszcze w ogóle na, mówiono wprost o zbrodni wołyńskiej, bardzo mocno się to nagłaśniało i jednocześnie taki tytuł, jeszcze raz podkreślę, portal do rzeczy kropka p l, dwa tysiące siedemnasty rok. Przedstawiciele Dudy obiecali, że Polska odbuduje pomniki U P A. Ciekawe jest, dlaczego obiecali. Ukraiński ambasador Andrii Deszczycia poinformował, że przedstawiciele prezydenta Andrzeja Dudy zapewnili, że strona polska odbuduje zniszczone pomniki Ukraińskiej Armii Powstańczej, czyli U P A. To jest bardzo ciekawe. Też, że my się dowiedzieliśmy o tym nie z oświadczenia prezydenta czy premiera, tylko się o tym dowiedzieliśmy od, ukraińs- od ukraińskiego ambasadora. Zupełnie jakby PiS chciał to ukryć przed narodem polskim. siedemnastego listopada w Krakowie miało miejsce spotkanie współprzewodniczących Komitetu Konsultacyjnego Prezydentów Polski i Ukrainy Konstantyna Jelisiejewa i Krzysztofa Szczerskiego. Podczas ponad czterogodzinnego spotkania urzędnicy starali się złagodzić napięte, stosu- napięte ostatnio stosunki między dwoma państwami. Tak, my mieliśmy napięte stosunki z Ukrainą. E, jak donosi portal kresy kropka p l, strona polska zadeklarowała, że na tym spotkaniu, na, zadeklarowała się na tym spotkaniu do odbudowania siedmiu miejsc pamięci o U P A w Polsce, które zostały zdewastowane trzy lata temu. Osiągnięto porozumienie w sprawach odnowienia ukraińskich miejsc pamięci na terytorium Polski, które stały się celem ataków wandalizmu od dwa tysiące czternastego roku.
Było splądrowanych około siedmiu obiektów. Rozmawialiśmy o wszystkich z nich. Ich odnowienie będzie odbywało się krok po kroku z uwzględnieniem specyfiki każdego konkretnego wypadku i wszystkich pro- prawnych procedur, zapowiedział ambasador Ukrainy. Również wiceszef kancelarii ukraińskiego prezydenta Konstantin Jelisejew zapowiedział, że przedstawiciele prezydenta Dudy obiecali stronie ukraińskiej odbudowanie miejsc pamięci. Tutaj jest w cudzysłowie to do rzeczy wzięło, miejsc pamięci, o których portal Kresy pisze wprost, że w istocie chodzi o pomniki ukraińskiej armii powstańczej, która dopuszczała się masowych mordów na Polakach w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Kancelaria prezydenta dotąd zaprzeczała e, pogłoskom o odbudowie pomnika U P A. Media spekulują, że, med, i to jest najważniejsze zdanie, media spekulują, że odbudowa jest ceną za zgodę Ukrainy na e, w wznowienie prac ekshumacyjnych. Czysty pragmatyzm. I to jest, jeszcze raz podkreślę, to jest artykuł z dwa tysiące siedemnastego roku. Rozumiem, że gdyby ta informacja okazała się nieprawdziwą, to przez pięć lat portal Do Rzeczy by ten artykuł zdążył zdjąć. On cały czas stoi. Także tyle, drodzy Państwo. Obym się mylił, obym był złym prorokiem, jak to się mówi. <coughs> Natomiast niestety powoli mam déjà vu i bardzo się boję tego pragmatyzmu. Trzymajcie się, do zobaczenia. To znaczy tego ukraińskiego pragmatyzmu zderzonego z polskim działaniem serduszkiem. Trzymajcie się, drodzy Państwo, pozdrawiam. Do zobaczenia, pa.